Nowa droga otwartego serca, dzień 40. Wyruszyliśmy w 40-dniową drogę i oto właśnie 40. dzień. Nasza droga się dopełnia, tak jak ją zaplanowaliśmy. Ale pamiętamy, że symbolika biblijna liczby 40 oznacza pełnię tego, co potrzeba. Można inaczej powiedzieć, 40 oznacza tyle, ile trzeba, aby coś się dopełniło, aby coś zostało zamknięte. Pewien proces został zamknięty, ale to nie oznacza, że skończyła się droga. Ona się nie kończy tak naprawdę. Chcemy podążać dalej, chcemy stawiać kolejne kroki, chcemy odkrywać kolejne tajemnice, czy może kolejne warstwy tajemnicy. Z wdzięcznością patrzymy na te 39 kroków, które doprowadziły nas do tego miejsca. I taka refleksja, że każdy z tych kroków był bardzo potrzebny, żebyśmy mogli być dzisiaj tutaj, gdzie jesteśmy. I to odnosi się zarówno do tych naszych symbolicznych kroków przez 40 dni wspólnego wędrowania drogą otwartego serca, ale również to dotyczy tego wszystkiego, co się wydarzyło w naszym życiu. W ten sam sposób chcemy na to popatrzeć. Wszystko, co się wydarzyło, ma swoje miejsce i ma swoją wagę. Kiedy inaczej na to spojrzymy, gdyby się nie wydarzyło, nie byłbym w tym miejscu i dlatego mogę na to popatrzeć z wdzięcznością. Kiedy mam świadomość, że wszystko, co się mieści w takim naszym pojęciu przeszłość, jest sprawą zamkniętą, czyli tam już się nic nie zmieni, nic się nie wydarzy. Natomiast skutki tego, co się wtedy wydarzyło, nosimy w sobie. Stąd też częścią naszej drogi i doświadczenia chwili obecnej będzie świadomość tego, że takie skutki istnieją. Niektóre z nich będą wymagały uzdrowienia, poddania takiemu Bożemu światłu miłości. Może wtedy nie dostrzegaliśmy, albo ktoś lub coś to światło nam zasłoniło i nie mieliśmy do niego dostępu. Dzisiaj chcemy popatrzeć z miłością w te wszystkie miejsca, gdzie zostaliśmy zranieni, w te wszystkie miejsca, gdzie zabrakło nam miłości, gdzie ta miłość była dana w bardzo ograniczonej, niewystarczającej formie. Chcemy popatrzeć na te momenty i przyjmować je, wyrażając zgodę na niedoskonałość, na pewne braki, na ograniczenia, które towarzyszyły tamtym chwilom, bo każdej chwili towarzyszą jakieś ograniczenia.
Czasem możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, co to było, czego tam naprawdę brakowało. I dlatego teraz przyjmujemy te momenty z głęboką zgodą na ich niedoskonałość, na to, że wyglądały tak, jak wyglądały. Chcemy na nie popatrzeć z wdzięcznością. One doprowadziły nas do tego momentu, w którym jesteśmy. Chcemy przepełnić je wdzięcznością i miłością, nawet jeśli były to bardzo trudne chwile, ale ich wartość możemy docenić tylko z perspektywy czasu, tylko patrząc na nie tak, jak teraz patrzymy, nieco wstecz. Nie po to, by je rozważać, by się nad nimi zastanawiać, by je analizować, by je oceniać. Chcemy zobaczyć, że każdy krok na naszej drodze jest ważny, jest częścią tej drogi. Nie można go wyeliminować i nie chcemy tego robić. Chcemy dokładnie przeciwnie, zaakceptować każdy moment, przyjąć go i podjąć również odpowiedzialność za niedostatki tego czasu. Bo dziś mogę wszystko. Mogę w wewnętrznej wolności odbudowywać to, czego wtedy brakowało. Mogę zadość uczynić, mogę wypełnić, dopełnić tego, co wtedy brakło. Nie muszę się zatem niczego obawiać. Przyjmuję, akceptuję, wypełniam i dopełniam to, co jest możliwe. Tak by był wielki pokój w moim sercu, kiedy patrzę na tę przestrzeń nazywaną przeszłością, wiedząc, że chwila obecna zawiera niezwykłe możliwości. To takie małe spojrzenie wstecz, które jest nam potrzebne w momencie, kiedy się zatrzymujemy w drodze, w naturalny sposób oglądamy się wstecz, by zobaczyć, jaką drogę przebyliśmy. Może pamiętamy to z wycieczek górskich, że czasem, kiedy już jesteśmy na szczycie, aż z niedowierzaniem patrzymy, tak wielką drogę przebyliśmy? Tak wysoko jestem? Z tym samym zadziwieniem mogę popatrzeć na piękno i wielkość tej drogi, którą przebyłem, z wdzięcznością ją przyjmując. A ponieważ jestem zaproszony, by kroczyć dalej, ta droga się nie kończy, dlatego jestem gotów stawiać kolejne kroki. Jestem gotów podejmować kolejne wyzwania, zaproszenia, niespodzianki. Wszystko to, co czeka na mnie. Jeśli jest we mnie gotowość przyjmowania tego, co na mnie czeka, będę mógł z inną mądrością, dużo głębszą mądrością radzić sobie z tym, co przychodzi. Bo tam już nie ma lęku, nie ma obaw.
Nie mam nawet planowania, nie ma prób szukania rozwiązań dla jeszcze nieistniejących problemów. Jeszcze nieistniejących oznacza, że może one już są, ale tylko w mojej głowie. A w rzeczywistości nikt o nich nie wie i nie istnieją. Więc kiedy pojawiają się jako myśli w mojej głowie, mogą mnie zamykać, mogą mnie napełniać lękiem wobec tego, co przede mną, strachem przed tym, co ewentualnie może przyjść. Buduję sobie wszystkie te scenariusze, a co będzie, gdyby. Bardzo niszczący sposób myślenia. Wprowadza wiele lęku, niepokoju i tam, gdzie mogłaby być radość i ciekawość, a co przyniesie mi następny dzień, a jaki będzie następny, co jest za zakrętem, a co jest dalej, będzie lęk zamiast tej naturalnej ciekawości, którą mamy wpisane w serce. I dlatego pozwólcie, że takie zaproszenie skieruję do Was, byśmy razem ruszyli w dalszą drogę, byśmy nie zatrzymywali się w tym miejscu, ale ruszyli bez lęku, bez obaw, nawet bez jakichś wielkich specjalnych planów, z gotowością, z otwartością na to wszystko, co życie przyniesie, co chwila przyniesie. Nie jesteśmy w stanie tego zaplanować. Może niektóre rzeczy jesteśmy w stanie przewidzieć, ale przecież nie o to chodzi. Dużo bardziej oczekujemy tego, że spotkamy się z niespodzianką, że przyniesie życie coś pięknego, czego sam w głowie bym nie wymyślił. I takie scenariusze, które nigdy by się nie pojawiły jako plan w mojej głowie. I dlatego mając swoje własne plany, mając pewne wyobrażenia o przyszłości, chcę jednak pozostawić taką ogromną wolność w tym, że owszem, plany planami, ale przede wszystkim chcę widzieć to, co życie przynosi i to, jak mogę się wpisać w linię życia, w strumień życia, jak mogę się stać jego integralną częścią, nie burząc jego harmonii, ale całkowicie się wpisując w ten nurt życia, poczuć się częścią życia, poczuć się tym, kim jestem w życiu i dla życia, czyli dla innych, czyli w większej perspektywie, może nawet w perspektywie całego świata i całego kosmosu. Jestem ważnym elementem tego cudownego uniwersum, niezastąpionym elementem. I tak chcę rozpoczynać każdy mój nowy dzień i każdy mój nowy krok. Z ogromną wdzięcznością, że mogę go uczynić i z wielką nadzieją i ciekawością, co życie przyniesie mi w tym kolejnym kroku. Jaką radością lub smutkiem, jakim doświadczeniem napełni moje serce. Zatem niech się dzieje.